Reprezentacja Polski ostatecznie zwyciężyła 1-0 z Litwą na Stadionie Narodowym. Właśnie prosto z tego stadionu witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na podsumowanie tego naprawdę nie najlepszego meczu, lekko mówiąc, w wykonaniu naszej reprezentacji. Zapraszam serdecznie do oglądania. Nie ukrywałem tego przed tym meczem, że oczekuję od reprezentacji Polski w tym meczu, a w zasadzie oczekiwałem przed tym spotkaniem tego, że reprezentacja Polski ten mecz wygra pewnie, wygra wysoko, że to będzie prawdziwe show, prawdziwy koncert reprezentacji Polski na Stadionie Narodowym. I się rozczarowałem, i się naprawdę bardzo poważnie rozczarowałem. Reprezentacja Polski w tym meczu wyglądała jak drużyna, która z Litwą gra równy z równym. To nie powinno tak wyglądać. Jesteśmy drużyną dużo wyżej notowaną i tutaj nie chodzi o rankingi FIFA, ale nawet biorąc pod uwagę, nie wiem, powierzchnię państw, to ile mają mieszkańców, to jak radzą sobie kluby z danych państw, chociażby w europejskich pucharach, no powiedzmy sobie szczerze, Polska była w tym meczu zdecydowanym faworytem. Kursy na Polskę były znacznie niższe niż na Litwę, a mimo wszystko Litwa postawiła się i to naprawdę poważnie reprezentacji Polski. To nie było łatwe spotkanie dla biało-czerwonych. Zacznę jednak od pochwał, może troszeczkę nietypowo, ale jest mimo wszystko co pochwalić, bo choć ostatecznie ja osobiście jestem bardzo mocno niezadowolony z tego, jak zagrała reprezentacja Polski w tym meczu, to mimo wszystko uważam, że defensywę trzeba pochwalić. Bardzo dobry mecz zagrał, uwaga, Jan Bednarek. To może być dla niektórych kontrowersyjne, ale fakty są jednak takie, że tak naprawdę poza jedną sytuacją, gdzie kapitalnie zachował się Łukasz Skorupski, Litwini nie mieli totalnie nic z gry. Problem leży jednak w tym, że reprezentacja Polski także tych sytuacji na objęcie prowadzenia, czy też ogólnie na zdobycie bramki nie miała zbyt wielu, miała tyle, co kot napłakał. Tak naprawdę dogodna sytuacja dla reprezentacji Polski na to, żeby faktycznie zdobyć gola. Taka sytuacja, którą można by było nazwać setką, była jedna. Wtedy jednak zablokowany był Mateusz Bogusz i te bloki piłkarzy Litwy także były sporą przeszkodą dla reprezentacji Polski, ponieważ Litwini naprawdę dobrze strzegli swojej bramki. No powiedzmy sobie szczerze, czy to bramkarz oczywiście litewski Gerdomas, czy też inni piłkarze Litwy naprawdę dobrze wykazali się w defensywie. W ataku było widać jednak pewne braki, ale tutaj chciałbym też zauważyć to, że bardzo dobrze Armandasa Kuczysa, na którego można było zwrócić uwagę przed tym meczem z reprezentacji Litwy, to jest taki zawodnik, który strzela w europejskich pucharach dla Celje, który jest bardzo skutecznym napastnikiem, w dodatku młodym, bo do lat 22, Że tak powiem, ma 22 lata w tym momencie Armandas Kučys. Sam selekcjoner Jankauskas powiedział przed tym meczem, że Polska mogłaby zazdrościć go Litwie, a w tym meczu tego totalnie nie pokazał Kučys. Dlaczego? Dlatego, że reprezentacja Polski bardzo dobrze go kryła. Nie dawała mu zbyt wiele miejsca, nie dawała mu kompletnie się rozhasać, troszeczkę spychała go do bocznych sektorów. Bardzo dobrze to robił Jan Bednarek. Na początku wydawało mi się, że to było krycie w stylu plastra na Kuczysie, że faktycznie za nim będzie podążał przez cały ten mecz Jan Bednarek, ale tak nie było. Później przejmował go czasem Jakub Moder, kiedy to Kučys zdecydował się zejść nieco niżej. No powiedzmy sobie szczerze, pod względem technicznym reprezentanci Litwy byli w tym meczu znacznie gorsi od reprezentantów Polski. To znaczy Polacy faktycznie większość pojedynków 1 na 1 wygrywali, potrafili przedostawać się z piłką pod pole karne, nawet czasem w pole karne, ale brakowało zupełnie pomysłu na to, jak rozbić tę stalową defensywę Litwy i to było sporym problemem. I ja bym za ten mecz przede wszystkim ganił, uwaga, bo to może być dziwne, Roberta Lewandowskiego, ale to jest kapitan reprezentacji Polski, wobec niego te oczekiwania są znacznie większe, to pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że pomimo zdobytej bramki, wreszcie z gry przez Roberta Lewandowskiego, chociaż nie wiem, czy to powinno być powodem do radości, Robert Lewandowski w tym meczu odsuwał się od piłki i to notorycznie, odsuwał się od piłki, nie szukał kontaktu. Rozumiem, że to nie jest piłkarz, który chce doznać kontuzji na przerwie reprezentacyjnej, ale jeżeli ma grać w taki sposób Robert Lewandowski, mówię wprost, niech zgłosi kontuzję pięty, niech zgłosi, nie wiem, kontuzję łydki, nadciągnięty mięsień i niech sobie odpocznie. Bo odsuwanie się od piłki u kapitana reprezentacji Polski to jest dramat. Wrócę do tego, o czym mówimy często, ale tak, my w latach, nie wiem, 2016 czy wcześniej, kiedy ta reprezentacja miała swój pik z ostatnich lat, bazowaliśmy na walce, na waleczności, odwadze, tym, że bardzo dużo biegaliśmy. Tymczasem Robert Lewandowski w tym meczu mało co biegał, lubił sobie zejść do rozegrania, ale powiedzmy sobie szczerze, w takim meczu Robert Lewandowski na własnej połowie potrzebny kompletnie nie jest. On jest od tego, żeby szukać sytuacji, żeby sobie je kreować, żeby przedryblowywać zawodników reprezentacji Litwy, a nie od tego, żeby rozgrywać. W tym meczu zresztą bardzo dobrze to w niektórych momentach robił, czy to Jakub Moder, czy to Sebastian Szymański, bo do Jakuba Piotrowskiego mam kilka zarzutów po tym spotkaniu, kilka prostych strat piłki, no i nie wyglądało to w jego przypadku dobrze. Jest to pewien alarm, mimo tego zwycięstwa. Jest to taki sygnał ostrzegawczy wysłany do reprezentacji Polski, że potrafimy wygrać 1-0 z Litwą, gdzie tak naprawdę zdobywamy jedyną bramkę w taki sposób, że piłka odbija się od obrońcy reprezentacji Litwy i trafia do bramki.
To równie dobrze może nie powinno zostać uznane za samobój, powiedzmy sobie też szczerze, ale to był gol prawie że samobójczy, połowicznie samobójczy. Inna sprawa, że z lewej strony przy tej bramce bardzo dobrą robotę wykonał Kamiński, dobrze zachował się tam bodajże Bogusz albo Szymański, ale tego nie jestem pewien, Świderski, przepraszam bardzo, także uczestniczył w tamtej akcji jeszcze, czy też był na boisku już Piątek. Wydaje mi się, że Kamiński i Świderski bądź Szymański. I faktycznie w tamtej akcji tą akcję na lewej stronie warto docenić, ale samo wykończenie Lewandowskiego to nie był jakiś bardzo mocny, bardzo celny strzał. To nie było dobre uderzenie, a mimo wszystko piłka zatrzepotała w siatce. Powiem szczerze, współczuję trochę Litwinom, bo oni naprawdę się postawili, szukali sytuacji, zagrali naprawdę dobry mecz. Przynajmniej moim zdaniem zagrali naprawdę bardzo dobre spotkanie, a mimo wszystko ten mecz ostatecznie przegrali. Z drugiej jednak strony zganiłbym reprezentację Polski, bo chwalenie defensywy po meczu z Litwą, z całym szacunkiem do Litwy, jest powodem do smutku. I myślę, że przez długi czas w tym meczu, do tej mniej więcej 80. minuty, może troszeczkę nawet dłużej, kibice reprezentacji Polski byli po prostu źli, byli bardzo zdenerwowani i mieli na co być zdenerwowani, bo reprezentacja Polski w tym meczu nie tworzyła sytuacji stuprocentowych. Mało też było uderzeń z dystansu. No cholera jasna, za przeproszeniem. To jest najprostszy wniosek do wyciągnięcia, kiedy drużyna przeciwna broni głęboko. Strzały z dystansu, spróbujmy zagrozić bramce w inny sposób. Tego nie było w reprezentacji Polski, a jak były te strzały, to były albo słabej jakości, albo zablokowane, albo piłki schodziły z nóg piłkarzom reprezentacji Polski, więc jest naprawdę na co być złym po tym spotkaniu. Spytacie mnie pewnie, jak oceniam zorganizowany doping na Stadionie Narodowym. Powiem tak, sama ta grupa, to stowarzyszenie To My Polacy, dała nawet może nie czadu, bo to by było za dużo powiedziane, jak na polskich kibiców to jest nic, ale dali troszeczkę do pieca, dołożyli do pieca, w sensie starali się faktycznie dopingować, ale jeżeli głośniejsza i tak była Litwa, i tak byli Litwini, to jednak świadczy nie najlepiej o stowarzyszeniu To My Polacy. Mimo wszystko jednak uważam, że im troszeczkę nie pomaga to, kto chodzi na Stadion Narodowy i jak to wygląda z resztą stadionu, bo kilkanaście, kilkaset może osób maksymalnie tego dopingu sama nie pobudzi po prostu. Tu jest potrzebne znacznie więcej ludzi zaangażowanych właśnie w zorganizowany doping, tym bardziej, że miałem wrażenie, jakby ci kibice siedzący na tym młynie byli troszeczkę zaprogramowani, ponieważ to tak faktycznie wyglądało. Natomiast no cóż, wygląda to nie najlepiej po tym meczu. Ja osobiście jestem nastawiony do tego spotkania bardzo negatywnie. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co sądzicie o tym spotkaniu, co uważacie o tym meczu. Dajcie znać w komentarzach, chętnie z wami w nich podyskutuję. A ja kłaniam się nisko prosto ze Stadionu Narodowego w Warszawie. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, subskrybujcie kanał i zostawiajcie łapki w górę. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Cześć!